Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Czy Solana może stracić kilkadziesiąt procent w ciągu najbliższych tygodni? Już straciła ponad 6%, Dogecoin prawie 6% w ciągu ostatnich godzin. Aptos również traci i może stracić również niesłynny token FTT, czyli token giełdy FTX. Jest 7:20 czasu polskiego. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. A na tym filmie zastanowimy się, czy Solana i Bitcoin w przeciągu najbliższych dni mogą stracić i ile i dlaczego. Czy Bitcoin może stracić 10%, ponieważ pojawiają się pogłoski o tym, że 13 września giełda FTX prawdopodobnie będzie miała prawo do zlikwidowania tygodniowo 200 milionów dolarów w kryptoaktywach, które posiadała. Na ten temat dokumentów jest wiele, niestety źródła brak. Pojawiają się natomiast pogłoski i dlatego, że czas to pieniądz, to ja dla Was te pogłoski w tym momencie przekazuję z prośbą również do Was, żebyście sprawdzili te wszystkie dokumenty i jeżeli znajdziecie tutaj rzeczywiste potwierdzenie tych informacji, to napiszcie w komentarzu, będziemy mogli to dalej badać. Ja dla Was badałem te dokumenty od samego rana, nawet korzystając ze sztucznej inteligencji GPT, jednak nie znajdując dowodów, ponieważ tych dokumentów jest naprawdę wiele i nie miałem czasu tego wszystkiego przejrzeć. Ale sytuacja wygląda na chwilę obecną następująco. Nagłówki mówią, giełda FTX być może zlikwiduje 200 milionów dolarów tygodniowo w kryptoasetach, zaczynając od 13 września. W związku z tym, jeżeli takie informacje trafiają na rynek, rynek stara się to wycenić już teraz, już wcześniej. 200 milionów dolarów tygodniowo i zastanówmy się, jak to może wpłynąć. Przede wszystkim na Bitcoina oraz na te poszczególne coiny, bo widzimy, Solany tutaj jest bardzo dużo, również tokena FTT, ale także Aptosa, Dogecoina. Jak może to wpłynąć na te poszczególne coiny? 268 milionów dolarów w samym tylko Bitcoinie. Jeżeli 268 milionów dolarów w Bitcoinie miałoby zostać dzisiaj sprzedanych albo w przeciągu najbliższych tygodni, to o ile mogłaby spaść cena Bitcoina? Zastanówmy się. Otóż 268 milionów dolarów jest to około 10 300 bitcoinów. Na Max Order Booku widzimy głębokość, że 3900 bitcoinów jest mniej więcej na 1000 dolarów głębokości w dół. Zatem 2,7 raza więcej będzie to około 10% w dół. Jeżeli zatem ekstrapolując 10 300 bitcoinów miałoby zostać sprzedane, potencjalnie rynek byłby w stanie złapać tę cenę mniej więcej 10% poniżej ceny obecnej, a zatem 23 tysiące dolarów. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, korzystając z Max Order Booka na maxdata.app. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o Solanę? Tamtych tokenów jest znacznie, znacznie więcej, bo aż 685 milionów.
Dolarów, no właśnie. Widzimy na samym tylko Binance głębokość, która wskazuje na to, że jest około 10 milionów dolarów w dół do 6 dolarów za token SOL. Na chwilę obecną token SOL kosztuje 18 dolarów, czyli trzykrotnie więcej. Analizując tylko i wyłącznie te dane i zastanawiając się, jak bardzo token SOL mógłby spaść w przeciągu najbliższych dni po sprzedaży na 685 milionów dolarów, możemy dojść do wniosku, że spadki na tokenie SOL jest bardzo ciężko oszacować, a potencjalne mogłyby być na poziomie kilkudziesięciu procent. Tak naprawdę nie wiemy, jakie są zamówienia na pewnych głębokościach, możemy się tylko domyślać, ale obserwując największe giełdy i to, że 6 milionów dolarów w tokenach SOL potrzeba do tego, żeby cena spadła o 2%, to o ile cena spadłaby, gdyby sprzedano 685 milionów dolarów w tokenie SOL. Podobnie Aptos, tutaj sytuacja również nie jest kolorowa. Na CoinMarketCap widzimy, że aby cena mogła spaść o zaledwie 2%, wystarczy sprzedaż nieco ponad 1 miliona dolarów w tokenie Aptos. A podobno do zlikwidowania jest aż 67 milionów dolarów. Zatem jeżeli zaledwie 1,5 miliona dolarów wystarczy, żeby zbić cenę Aptosa o minus 2%, to o ile spadłaby cena, gdyby zostało sprzedane 67 milionów dolarów w tokenie Aptos? Dogecoin. Około 5 milionów dolarów wystarczy, żeby zbić cenę o 2% w dół. Zatem o ile mogłaby być zbita cena, gdyby zostało sprzedane 42 miliony dolarów w tokenie Doge? Tutaj potencjalny spadek wydaje się dużo łatwiejszy do wyliczenia, bo wynik takiego równania wskazywałby na około 16% spadek. No i mamy niesłynny token FTT, gdzie nie potrzeba nawet pół miliona dolarów w sprzedanych tokenach, aby cena tokena FTT spadła o zaledwie 2%. A tych tokenów FTT podobno do sprzedaży jest ponad 500 milionów. Wybaczcie mi, ale tutaj nawet nie będę tego liczyć, ponieważ wychodzę z założenia, że jakakolwiek spekulacja na martwych coinach, które były częścią większego oszustwa, jest sama w sobie stratą czasu. Wnioski z tego nagrania są następujące. Zagrożona może być przede wszystkim Solana, Dogecoin, Aptos, a wśród nich najbardziej Solana oraz Aptos, a także Bitcoin około 10% zjazdem cenowym do około 23 tysięcy dolarów. O ile te informacje, które są podawane w sieci, są prawdą. I ten kanał również tworzę po to, żeby w takich sytuacjach to od Was uzyskać pomoc i wsparcie, ponieważ jestem przekonany, że razem szybciej dotrzemy do źródła prawdy. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek dodatkowe informacje na ten temat, jeżeli sprawdzicie Te dokumenty, link do dokumentów od FTX-u zamieszczam również w opisie filmu. Mając potwierdzone źródło prawdy, będziemy mieli konkretne informacje, jak możemy rozegrać rynek Bitcoina i altcoiny. Wejdźcie również na maxdata.app i dołączcie do Telegrama, na którym dodajemy podsumowania newsów. A na ostatnich filmach mówiłem o tym, że JP Morgan bada blockchainowy token, że ARK Invest przewiduje pesymistyczne perspektywy na 2023 rok, że Coinbase i Aave stworzyli koalicję Tokenized Assets oraz IMF, które opublikowało dokument wskazujący na zagrożenia dla polityki pieniężnej państw w stosunku do kryptoaktywów. Na MaxData App została poprawiona również zasada emisji tokenów na korzyść użytkowników Lifetime. A na wczorajszym materiale analizowałem następny halving Bitcoina jako potencjalny kulminacyjny szczyt emocji i jak to można rozegrać. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.